I tak, tutaj jest krawędź. W ogóle tutaj to miejsce jest podobne do tego tam na początku, kiedy się dochodziło do tego posągu. Teraz tutaj na ten drążek trzeba wskoczyć. Ogólnie w poprzednich częściach Lara nie potrafiła stać na tych drążkach, więc to też jest dość fajna umiejętność. No stać i oczywiście chodzić po nich. Tutaj są naczynia różne. Puste, niestety. I tutaj widać skarb, więc nie był za bardzo ukryty. O, jaszczur, jaszczur. Dwa jaszczury. Okej. Tutaj mamy taką, powiedzmy, zagadkę z wagami. Tutaj trzeba po prostu stanąć na tym jednym odważniku i wtedy jedna z czterech rąk Shivy się opuszcza na dół. Dzięki czemu będzie można tutaj włożyć tą zdobytą wcześniej soczewkę. Jedną z soczewek. Więc teraz już tam pójdę. O, jaszczur, jaszczur. Nie wiem, czy on nie żyje? Nie, nie żyje. One czasami się tak jeszcze jakoś dziwnie ruszają po śmierci. <laughs> Się zastanawiam, czy zaraz jeszcze na mnie nie skoczą. Okej. Tutaj. No, czemu Lara tam nie chcesz wejść? Okej, i trzeba tą rękę z powrotem odłożyć na miejsce. Czyli wskoczyć na drugi odważnik jakby. O, tam jest apteczka, więc pójdę zaraz po nią. I ręka Shivy wraca na miejsce. Dzięki czemu będzie coś bardzo widowiskowego. Przynajmniej mnie się to bardzo podoba. Powstaje taki promień świetlny.
I to bardzo ładnie wygląda. Więc tu będzie taka zagadka oparta na świetle. Tutaj też widać taki klejnot na dole. Więc ogólnie bardzo fajny element, bardzo mi się podoba. Tutaj musiałam pójść po tą apteczkę, bo nigdy nie wiadomo, pewnie mi się przyda. Tutaj też naczynia puste. Wiem, że są puste, ale i tak je rozbijam. Tutaj mamy takie coś, o co można zaczepić linkę i bezpiecznie zejść na dół. Bo tutaj jest dość duża wysokość. No i z drugiej strony jest takie samo coś, tylko trzeba zaczepić. O, jaszczur. Jeszcze muszę poczekać, żeby tam wejść. Trzeba najpierw wykończyć tego jaszczura. Nie wiem, czy tylko jeden jaszczur? No, Lara. Czemu nie chcesz zaczepić linki? O. Okej. Wiem, że to trochę trwało, ale nie wiem, czemu zaczepiła dopiero linkę, jak patrzyłam w drugą stronę. Okej. I teraz właściwie jesteśmy w symetrycznym miejscu. Tutaj też jest skarb symetrycznie, tak jak tam. A tutaj są jakieś naczynia. Okej. I tutaj jest troszkę bardziej skomplikowanie niż z drugiej strony, ponieważ brakuje jakby drugiego odważnika, jest tylko jeden. Więc trzeba się posłużyć tą klatką. Będzie trzeba ją... O, jaszczurze! Zaraz cię zamknę w tej klatce. Jak ja nie lubię, jak one się skradają. No i tamten gdzieś ucieka oczywiście. Tamten gdzieś... O, wraca. Dobra. O, wracam do <laughs> dawania klatki w odpowiednie miejsce. Oczywiście jaszczur się znalazł w środku dziwnym sposobem. Trzeba tutaj ją jak najbliżej sobie położyć, żeby potem nie było problemów z podstawieniem jej pod ten odważnik. Okej.
Tutaj wspinamy się na górę. Jest druga, właściwie nie wiem, czy druga, czy trzecia, czy czwarta ręka Shivy opuszcza się na dół. Dzięki czemu będzie można włożyć oczywiście drugą soczewkę. I teraz będę musiała szybko zadziałać z tą klatką. Na szczęście się udało. Kiedyś mi się wydawało, że na to jest dużo mniej czasu. Teraz to jakoś mi łatwiej idzie. I idę dać Shivie tą soczewkę. Lara czasami tak śmiesznie się obraca, zanim da tą soczewkę, nie wiem czemu. Tak jakby to było jakieś potrzebne. Okej. Nie wiem, czy jak zejdę tutaj, to... O, myślałam, że tutaj można bezpiecznie zejść. Oczywiście trzeba odstawić rękę Shivy na miejsce. Okej, i widzimy dwa świetlne promienie. Tutaj widać też takie dwie panie z wachlarzami, ale to zaraz będę bliżej nich, to będzie lepiej widać. No i oczywiście trzeba się posłużyć tym światłem, żeby otworzyć sobie przejście. Tutaj jest taki kryształ, więc on też się nam przyda. Teraz mam nadzieję, że ja to dobrze pamiętam. Chyba ta pani musi pójść tam. O, pomyliłam się. Więc to musi być odwrotnie.
Tutaj muszę przesunąć tą, bo zajmuje za dużo miejsca. Okej. I mamy pierwszy promień się odbija dobrze i przechodzi przez ten kryształ. I teraz jeszcze druga pani z wachlarzem mi została. Więc postaram się w miarę szybko dać ją na miejsce. I tutaj bardzo ładnie będzie wyglądało, jak się już udaje dobrze ustawić. Tu w bardzo widowiskowy sposób otwiera się przejście dalej. Bardzo ładna muzyka. Kai wyprostowuje swoje ręce i dzięki temu tworzą się schody. Więc ogólnie uwielbiam ten moment. Tutaj po prostu jest strasznie ładnie. Po prostu mogłabym tutaj się patrzeć <laughs> dość długo, jak to wygląda, ale nie będę was zanudzać. I przechodzimy dalej. Okej. I tutaj jest gdzieś za tym kolejny skarb. I tutaj trzeba sobie zrobić przejście dalej. Ale tutaj na razie skończę, ponieważ wtedy jakby pojawi się <laughs> dalsza część poziomu, więc tutaj na razie przerwę grę. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało tą w sumie dość długą część. I do zobaczenia w następnej.